Poznajcie Katarzynę Augustynek, znaną jako Babcia Kasia, kontrowersyjną aktywistkę z Polski. Zasłynęła z udziału w protestach, gdzie nie stroniła od wulgarnych okrzyków i agresywnych zachowań. Oskarżana o gryzienie i kopanie policjantów. Budzi skrajne emocje. Dla jednych jest symbolem oporu, dla innych prowokatorką. Jej działania, w tym szarpaniny z funkcjonariuszami, wywołały gorące debaty o granicach aktywizmu. Gotowi na bliższe spojrzenie na jej historię? Sylwetkę Katarzyny Augustynek przybliży Wam antypolski aktor polskiego pochodzenia Maciej Stuhr. Zapraszam na materiał.
Samo ja mam potencjalną tylko i wyłącznie możliwość. A mnie to mało obchodzi.
I wtedy mi jest lepiej na świecie.
Niedobrze mi się robi na twój widok, więc na pewno z tobą nie...
Musi. Działa w oddolnych ruchach przeciwstawiających się łamaniu praw człowieka w Polsce.
Co? Zadowolona ze swojej roli? Przemocówki? To, że masz twarz kobiety, nie znaczy, że jesteś kobietą.
Zaangażowana w walkę o prawa kobiet.
Nie dotykam żadnej policjantki, bo bym jej nawet brudną szmatą nie dotknęła. To rozumiesz to? Jest taka odrażająca.
Aktywnie zabiera głos, gdy przychodzi wesprzeć społeczność L G B T plus.
Chcesz to? Homokomando ci się nie podoba? Pytałem jeszcze, że ci się homokomando nie podoba?
Oddajmy jej głos.
Odpier...
Dzielnie, dzielnie, także, także już chyba można teraz
się wreszcie ode mnie! Bydło mundurowe!
Szansa na normalność w obecnych czasach.
przepuszczać. O.
Nadzieja prowadzi mnie do przodu, wyprowadza na ulicę.
To nie ma drugiej buzy.
Kurwa, nagrywajcie tę przemoc!
Nagrywamy, nagrywamy.
Kurwką, nagrywaj to, Adam, bo tylko tobie ufam!
Nagrywam, bo, bo tam w, y, może być straszna broń, może być jeszcze szminka.
Bo to jest cała ta... to jest obrzydlistwo! To jest prześladowanie! Co tu jest? No co tu widzisz, skurw...
Moim aktywnościom, szczególnie z upływem czasu, towarzyszą, jakby to określić, bo nie miłość i nie nienawiść, to są zbyt skrajne uczucia, ale olbrzymia y, sympatia do ludzi, którzy mnie od sześciu lat na ulicy y, otaczają.
Odpier... Nie! Zapierda... cholerne, nadęte, uważające, że mają jakąkolwiek władzę. Pierd... cholerne skurwy, nękające obywateli.
No.
O,
Potomny.
Ale niech pan, co, co pani robi?
pokaż twarz! Pokaż! To
O,
Ale co pani robi?
chcę
Ale
mamy twarz.
zobaczyć!
co pani robi?
Chcę też zobaczyć!
Proszę się zastanowić, co pani robi?
Chcę zobaczyć, kto mnie okradł! Zwyczajnie i po prostu! Wstydzisz się?
Jakby tak panią dotknął, to pani by tu wydzierała się na każdego.
Wstydzisz się? Proszę mnie nie dotykać.
Pani się uspokoi.
Każdy, a ile mnie już razy dotknęliście?
Troszkę kultury.
O kulturze to ty nic nie mów!
Troszkę kultury.
Ta wspólnota, akceptacja.
Będę ją skarżyć.
O, bardzo dobrze.
Proszę nagrywać się, ja będę skarżyć.
Powinna siedzieć w więzieniu. To jest babcia Kasia, która atakuje ludzi personalnie, fizycznie, rzuca się na placu Piłsudskiego na ludzi. To jest właśnie kobieta odpowiedzialna za terror w Warszawie. Ludzie, nie głosujcie na Trzaskowskiego. Nie głosujcie na prezydenta Trzaskowskiego, bo będziemy mieli coś takiego razy dziesięć. Nie ruszycie się.
Bo widzę, że nie macie uprzejmości wyniesionej.
A, a dlaczego?
No szanowna
Czy ja panią obrażam? Czy ja pani
Szanowna pani, to możesz mówić do swojej babci.
O.
Twoje nią nie jestem.
I to jest właśnie ta uprzejmość, o której pani mówi.
O której pani mówi, dokładnie. Ja po prostu przedstawiłem swoją opinię.
Ty nic po prostu. A to mnie gówno obchodzi twoja opinia.
A, no właśnie, widzi bo pani...
Gdzie pani w domu nie będzie pani.
Ja ci jedno powiem, każdemu z was. Zacznę od tego gówniarza.
Ale po co?
Ale dlaczego pani ją obraża?
Bo jestem od ciebie trzy, trzy razy starsza i będę...
No ale co to, to nie, to, to nie upoważnia
Każdy ma taki sam szacunek.
Nie trzeba ubliżać, jak się
Każdy ma prawo do takiego samego szacunku, bez względu na wiek, bez względu na płeć, jak pani nieraz mówi, bez względu na wyznanie. Każdy ma prawo do takiego samego szacunku. Więc nie ma znaczenia, że pani jest starsza wiekiem od tego policjanta.
Nie ma co powiedzieć, to tak się robi. Fajny dialekt.
Ale czemu mnie pani przepycha? No, co pani robi? Ale no, no bo filmuję, no pani uważa, no.
Ale Nie upoważnia do popychania kogokolwiek.
Moją nietykalność cielesną, czy czemu nie rozumiem?
To jest kolejny mieszkaniec tego domu.
Czy chce pani naruszyć moją nietykalność cielesną?
Nie chcę, bo się brzydzę.
To proszę mnie nie dotykać.
To cię nie dotykam. Ty się na mnie pchasz.
Proszę mnie dotykać.
Nie, proszę mnie nie dotykać. Ty się pchasz.
To pani na mnie wchodzi, bo pani szuka, szuka sensacji.
Nie, ty się pchasz.
I pani chce sobie nagrać super film.
Ty się na mnie pchasz. Ty się na mnie pchasz. Ty się na mnie pchasz i nie dotykaj mnie.
Ja się na panią nie pcham, bo ja, bo ja cały czas stoję w miejscu.
Nie ograniczyłam swoje prawa do chodnika, bo mi zagradzacie chodnik.
To nie. Ale to nie pani, to nie pani ograniczyła, ty nie, nie, te prawa zostały ograniczone pani przez ustawę.
Ja ogradam, ja ograniczam swoje prawa. Nagrywa się te manipulacje słowne tych pał jest po prostu, no będziemy to robić na, będziemy robić analizy.
Jakie manipulacje, ale chyba tylko jednostronne z pani strony.
Na naszych kursach będziemy robić analizy tych prowokacji.
A, czyli jesteście państwo szkoleni do tego typu akcji? Bo pani mówi, że na kursach.
A jakich kursach? Może być na przykład kurs tańca.
No nie, mówiła pani, że na kursach będzie pani analizowała. A, to...
No. Nagrywają się cudownie wasze prowokacje.
Ale jakie prowokacje?
Ale czemu kij, czemu dwumetrowy?
Śliczne prowokacyjki, śliczne prowokacyjki się wasze nagrywają.
Ale, ale droga pani, jakie prowokacje?
Śliczne prowokacyjki się nagrywają. Będzie śliczny element kursu.
Ale...
Jest wrak!
To pytanie, słuchajcie.
Jest wrak!
Gdzie jest wrak?
Jarek! Zajebiemy cię niedługo!
Że widzimy w nich przeciwników politycznych i nie śpiewamy hymnu, kiedy śpiewamy hymn. To my, ludzie o prawicowych sercach, musimy pokazać, że stoimy ponad podziałami, że potrafimy jednoczyć. Wtedy na pewno zwyciężymy. Nie możemy doprowadzać do sytuacji, w której tylko się eskaluje wojnę, w której buduje się
Nie może, może pan...
Może pani opuścić? Ta pani może opuścić? Nie, nie, ale to musi, bo to jest teren parafii.
Wypierdalać! Wypierdalać! Wszyscy wypierdalać!
O, proszę, proszę nagrajcie to, jak, jak ta pani się odzywa. Proszę bardzo. Tak, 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 bardzo. Bardzo ładnie.
Wypierdalać! Wypierdalać!
Stań tutaj.
Do Brazylii wracaj!
Mam tu stać?
Carlito! Spadaj!
Teren parafii.
Wypierdalać! Wypierdalać! Wszyscy wypierdalać!
O, proszę, proszę nagrajcie to, jak, jak ta pani się odzywa. Proszę bardzo. Tak, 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 bardzo. Bardzo ładnie.
Wypierdalać! Wypierdalać!
Stań tutaj.
Do Brazylii wracaj!
Mam tu stać?
Carlito! Spadaj!